Chciałbym przeczytać fragment, a może kilka krótkich fragmentów z książki, którą obecnie czytam, Żydowskie korzenie chrześcijaństwa, The Jewish Roots of Christianity, Jeffrey J. Harrison, a autorem jest Jeffrey Harrison i najpierw przeczytam te może dwa fragmenty krótkie i potem kilka słów komentarza. Myślę, że są to bardzo ciekawe, bardzo ciekawe rzeczy. Oczywiście ta książka jest po angielsku, więc postaram się to przetłumaczyć na bieżąco, jak będę to czytał. I tak tylko dwa słowa powiem, że tutaj jest mowa, no oczywiście książka nazywa się Żydowskie korzenie chrześcijaństwa i tutaj akurat w pierwszej części tej książki no, omawiane są pierwsze wieki chrześcijaństwa. Wiadomo, że chrześcijaństwo w pierwszych wiekach, znaczy pierwszy kościół był kościołem żydowskim, wiadomo, jerozolimski kościół, później Ewangelia rozprzestrzeniła się po Cesarstwie Rzymskim, apostoł Paweł został posłany do pogan i tak dalej. Powstawały zbory, kościoły pogańskie, były, byli także nawróceni Żydzi na, do Chrystusa, więc, więc jakby można powiedzieć, że tutaj jakby te dwie, jakby to nazwać nawet po prostu, można powiedzieć, Żydzi nawróceni do Mesjasza, ale też poganie nawróceni do Mesjasza, prawda? Były też i zbory i takie, i takie, ale też były prawdopodobnie mieszane. W każdym razie jakby to jest tutaj takie rzeczy, tak ogólnie mówię, są omawiane w tej książce, w tych pierwszych, powiedzmy, tej części, w pierwszych tutaj tych rozdziałach. I pierwsze wieki są omawiane głównie pod kątem, pierwsze trzy wieki głównie pod kątem tego, jak chrześcijanie z pochodzenia poganie, nie Żydzi, zaczęli oddzielać się od, od, od Żydów nawróconych, od wierzących Żydów Mesjasza, jak ten rozdźwięk coraz bardziej i bardziej się uwidaczniał. No i tutaj głównie pod tym kątem autor to opisuje, ale chcę przeczytać troszeczkę pod innym kątem to, co, to, co gdzieś chcę powiedzieć, akurat troszeczkę inny wątek, bo jest to taki rozdział w historii Kościoła, tak to nazwijmy, gdzie pojawia się postać cesarza Rzymu, cesarza Imperium Rzymskiego Konstantyna. I teraz no jakby ta historia, tak dwa słowa powiem, jest znana ogólnie, czy, gdzie um, ukazał mu się, miał we śnie bodajże to było, już musiałbym do tego tutaj, jest to opisywane w tej książce, wrócić, ale w każdym razie znamy historię we śnie. Ukazał mu się, miał taką wizję senną, że, że w znaku takim i takim, znaku chrześcijańskim zwycięży znak krzyża i tak dalej.
A tam autor próbuje pokazać, jaki to prawdopodobnie był symbol, jaki znak. No ale w każdym razie, że jakby pod przewodnictwem jakby Chrystusa zwyciężysz, on tam zwyciężył bitwę i jakby wywarło na to na nim tak ogromne wrażenie, że mm, wiemy, że yy, on jako, jako cesarz, ponieważ yy, można powiedzieć, on jako cesarz yy, sprawił, czy, czy przyzwolił na chrześcijaństwo, tak naprawdę stało się, chrześcijaństwo stało się religią mm, państwową, można powiedzieć, Rzymu, Cesarstwa Rzymskiego i tutaj chcę to przeczytać. Mm, aha, i w kontekście tutaj, to zaraz jakby się to też pojawi, ale, ale chcę przeczytać odnośnie, mm, odnośnie, jak to się nazywa, Soboru w Nicei, w Nicei, Nicejskiego, bo to się po angielsku nazywa Council, Council of Nicaea, czyli to był sobór, się chyba to nazywa po polsku sobór, gdzieś wypadło mi to słowo. W każdym razie ten sobór powszechny w Nicei. I tutaj w tej książce czytamy tak, że mówimy o cesarzu Konstantynie. Władza Konstantyna nad Kościołem może być widoczna najbardziej wyraźnie w tym, że on samodzielnie, on sam, a nie żaden, można powiedzieć, żaden przywódca Kościoła bądź lider Kościoła, czyli Konstantyn sam, on sam, a nie Kościół jakby oddolnie, czy biskupi, czy, czy starsi Kościoła, ale Konstantyn sam zeb- wezwał bądź zeb- zebrał słynny Sobór w Nicei. Czyli on go jakby powołał, on go on jakby summon to jest słowo przywołał, czy zorganizował ten, ten sobór. Pierwszy, tu jest napisane ecumenical, czyli w nawiasie uniwersalny. Pierwszy uniwersalny, ekumeniczny sobór Kościoła pogańskiego, czyli Gentile Church. Pierwszy kościół, pierwszy sobór Kościoła pogańskiego. Konstantyn zapłacił wszystkie wydatki tych, poniósł wszystkie koszty tych, którzy brali udział w soborze, czyli tych wezwanych na ten sobór, czyli biskupów, tam starszych i tak dalej.
I nawet Konstantyn wpływał na decyzje tych, którzy brali udział w tym soborze, czyli nie tylko te wydatki pokrył całe tego soboru jako, jako cesarz, ale także i tych, którzy brali udział, pokrył wydatki i, i, i także mógł wpływać na decyzje, czyli tych, którzy brali udział, którzy obradowali, tak, podczas tego soboru. I tu dalej przeczytam. Ten sobór początkowo był powołany, by się zająć herezjami, by odpowiedzieć na herezję, by zrobić coś z herezjami, które się powstawały w chrześcijaństwie. Ale jednym z jego głównych rezultatów by, było zunifikowanie daty obchodzenia Paschy, czyli chrześcijańskiej, no, jak to się nazywa, te Easter, czyli Wielkanocy. Czyli kiedy będzie, jak, żeby była jedna data Wielkanocy obchodzona dla wszystkich chrześcijan pogań, wychodzących z pogaństwa. Czyli najważniejszego, najważniejszego święta w, można powiedzieć, roku kościelnym. To był, to było zrobione oficja- przez ofi- oficjalne odrzucenie żydowskich korzeni Kościoła. Yy, Nakazano chrześcijanom, by oddzielili się od yy, dis, yy, distastable company of the Jews. To jest słowo takie w bardzo negatywnym znaczeniu, do końca nie znam jego jakby znaczenia, distastable, ale chodzi o to, bo wcześniej chodziło też jakby o to w historii, że, że chrześcijanie z pogaństwa oddzielali się coraz bardziej i bardziej od Żydów, nie chcieli mieć z nimi nic wspólnego. Tam były różne powody, to na inne jest jakby wytłumaczenie, ale po prostu odcięcie się od Żydów i potępianie, jakby tam dalej w tej książce pokazuje, jak nastroje nawet liderów, biskupów Kościoła były po prostu antyżydowskie, nie? Dzisiaj nazw- nazwalibyśmy to antysemityzmem, ale odcinali się od Żydów, potępiali Żydów jako tych, którzy ukrzyżowali Pana Jezusa Chrystusa i to jakby pokutowało cały czas ten pogląd, ale generalnie byli negatywnie bardzo nastawieni do Żydów i nie chcieli mieć nic wspólnego z Żydami, że nawet tymi, którzy byli po prostu nawróceni do Mesjasza, nie? Więc, więc nakazano chrześcijanom na mocy tego soboru oddzielić się od towarzystwa Żydów, skoro oni byli właśnie mordercami naszego Pana i że y, mieli, że nie powinniśmy mieć nic do czynienia z Żydami. To jest cytat. Zamiast tego y, ten, ten, y, ten council, ten sobór Nakazał autorytet pogańskiego, tego ziemskiego imperium i tego przywódcy imperium, czyli cesarza, nad Kościołem. Czyli tutaj jakby wprowadzone zostało zwierzchnictwo cesarza nad Kościołem. To był ostateczny rozdźwięk między judaizmem, czyli nie rozdźwięk między judaizmem, ale to było of- oficjalne oddzielenie się, no tu jest nazwane słowo divorce, czyli rozwód z judaizmem, czyli chrześcijaństwa, z tymi korzeniami żydowskimi i małżeństwo z Imperium Rzymskim. To stworzyło i powstało, powstał Kościół państwowy, Kościół państwowy, oficjalny, sponsorowany przez rząd, Kościół, który, który trwa w takiej formie właśnie lub takiej bądź innej formie do czasów obecnych. Te, ta, no, ta nowa relacja między Kościołem i e, rządem, bądź Kościołem i państwem e, była często nazywana czy określana jako cezaropapizm, czyli imperator, czyli Cezar, on występował w roli papieża nad Kościołem. Zresztą moglibyśmy tutaj przytoczyć, bo tutaj już nie będę akurat tego fragmentu cytował, ale no może przeczytam jeszcze to, bo chciałem jeszcze zaznaczyć, że imperator Rzymu, on miał, był także najwyższym kapłanem religii rzymskich, nie? Tam miał jakieś tam powiedzmy religii, czy religii ogólnie rzymskich, nie wiem, trzeba by było po prostu wiedzieć jakie konkretnie, ale chodzi o tytuł. Tytuł, który on miał, to był Pontifex Maximus, czyli, czyli e, najwyższy kapłan religii rzymskiej, nie? Czy religii rzymskich. E, to był ten tytuł Pontifex Maximus, czyli ten kapłan najwyższy. I z tego, co mi wiadomo, to papież do dzisiaj ten tytuł, papież Kościoła Rzymskokatolickiego do dzisiaj ten tytuł zachował i nosi. Jeden z jego tytułów to jest Pontifex Maximus. Eee, co jest absurdalne, no ale ponieważ przecież było to najwyższy kapłan religii rzymskich, ale było to po prostu zaczerpnięty tytuł z łaciny, e, przeszedł po prostu do chrześcijaństwa. No ale jakby to jest już wątek poboczny. Tu jeszcze tylko przeczytam.
Czyli ten, ten cesarz stał się takim jakby papieżem, najwyższym zwierzchnikiem, najwyższym kapłanem kościoła, tego uniwersalnego kościoła chrześcijańskiego. Przed tym, przed tym te sobory kościoła miały jedynie autorytet duchowy, tak? Wcześniejsze sobory. Ale teraz imperator, czyli cesarz, mógł podjąć działania przeciwko tym, którzy nie zgadzali się z oficjalnym kościołem. Miał taką moc. Czyli ci niezgadzający się, czyli odszczepieńcy, ci a, dysydenci mogli trafiać do więzienia, mogli być więzieni, w jakiś sposób banished, można by było ich um, sankcje jakieś na nich nakładać i, i także mogli, mo, można było na nich wyroki śmierci nakładać i tak się też, tak się też działo. Co jeszcze chcę, chcę przeczytać? Taki ciekawy fragment. Hmm, ostatni tutaj. Hmm. I tutaj niedługo później, no i efekty, jakie były efekty tego połączenia państwa i kościoła, powstania tego stanowego państwowego kościoła, którego głową był imperator, cesarz. No tu dalej czytamy w książce. Imperium także zaczęło prześladować i zabijać chrześcijan, którzy nie zgadzali się z oficjalną narracją tego kościoła państwowego. To pierwsze doświadczenie gniewu tego imperium, tego, tego powiedzmy nazwijmy kościoła, doświadczyli jako pierwsi tego, tego, tego można powiedzieć prześladowania, byli donatyści, chyba to na polski się tu przetłumaczy, te Donatists. Duża grupa biblijnie wierzących chrześcijan z północnej Afryki. Oni odrzucili nowy pomysł, nową ideę tego oficjalnego państwowego kościoła pod kontrolą yy, tego ziemskiego chrześcijańskiego imperium, którego członkowie, yy, czyli tego, tego chrześcijańskiego imperium, którego członkowie znajdowali się w tym kościole, kościele z urodzenia, yy, przez akt jakby urodzenia się w nim, a nie poprzez wiarę. Yy, Słynny chrześcijański pisarz i biskup Augustyn z Hippony próbował na początku nawrócić donatystów przez korespondowanie z nimi, przez próbowanie, że próbował przemówić im do rozsądku, tak jakby, nie? Chciał ich, no, kon, chciał ich przekabacić, tak jakby na, żeby, żeby nie stawiali opozycji, nie? W opozycji, nie byli w opozycji, chciał ich przekonać jakoś. Ale w końcu on także y, był, stał się zwolennikiem y, przemocy wobec nich, by wystosować, wystąpić z przemocą wobec nich. Dlaczego on zmienił zdanie? Ponieważ Augustyn, tak? Ponieważ nowa, nowy pomysł, aha, ponieważ narodził się nowy pomysł, e, którym było, że nie ma zbawienia y, poza oficjalnym kościołem, czyli tym państwowym kościołem. Y, I to, ta nauka, ona wkrótce stała się mm, oficjalną polityką tego kościoła stanowego, państwowego, czyli ta nauka, że poza tym państwowym, stanowym kościołem rzymskim nie ma zbawienia. I tu jeszcze jeden za chwilę przeczytam fragment. Wielu z donatyst, donatystów, wielu ich liderów zostało zabitych. Inni obciążeni jakimiś tam sankcjami, tu jest to słowo banished, byli um, znajdywani, ich kościoły zamykane lub konfiskowane. Ostatecznie donatyści, donatystom zabroniono z, z zebrań pod groźbą śmierci. Zabroniono im zgromadzeń pod groźbą śmierci. W, w rezultacie tego doświadczenia, tego, tego donatyści zaczęli postrzegać nowy imperialny kościół, cesarski kościół, jako sekularyzowany Babilon, czyli nierządnicę z Księgi Objawienia, czyli pogląd podobny do tego, który podzielali protestanccy reformatorzy wiele lat później.
To właśnie, czyli to prześladowanie donatystów, było początkiem długiego i długiej i smutnej historii prześladowania biblijnie wierzących chrześcijan przez imperialny Kościół, przez Kościół państwowy. Chrześcijanie prześladujący chrześcijan. I to trwało w takiej bądź innej formie i trwa aż do y, ubiegłych czasów, czy recent times, takie można powiedzieć, y, niedawnych czasów może, w wielu częściach świata. Mm. No, także tutaj jakby... Mm, także no, czy tu, czy tu trzeba tłumaczyć jakby to, co, co, co jest tutaj, co przeczytałem, co jest zapisane tu w tej książce, no to są pewne historyczne fakty i tak rzeczywiście było. Więc jakby no, ja wiem, że jeżeli ktoś powiedzmy utożsamia siebie z Kościołem rzymskokatolickim, no to to może być przykre, tak? To może być przykre i to może być coś, co jest nieprzyjemne. I jednak no, zachęcam do tego, żeby się po prostu z tym skonfrontować, jako z tym, że, że co rzeczywiście miało miejsce, ponieważ mówimy o powstaniu Kościoła Państwowego, jakim początkowo był, była religia rzymskokatolicka, nie? I, i to są jej początki. To jest początek tego, można powiedzieć, Kościoła rzymskokatolickiego, religii rzymskokatolickiej. No i niestety, czy tego chcemy, czy nie, no tak rzeczywiście było. No i po drugiej stronie mamy biblijnie wierzących chrześcijan, którzy zaczęli być, którym się to nie podobało, którzy widzieli w tym coś niewłaściwego, którzy zaczęli być prześladowani. I rzeczywiście tak jak, tak jak pisze autor, no to przepraszam, ale popijam sobie tu jeszcze kawę w międzyczasie. I tak jak pisze autor, przez wieki późniejsze, aż do jeszcze niedawnych czasów właśnie tak to wyglądało i rzeczywiście ja tą historię dopiero poznaję. Muszę się po prostu przyznać, nigdy nie studiowałem historii Kościoła na jakiejś uczelni czy coś, więc muszę to robić w własnym zakresie, swoją wiedzę poszerzać, ale na tyle już wiem że, i na tyle zdążyłem, zdąży, dotarły do mnie pewne jakieś historyczne fakty, że rzeczywiście tak, zawsze w historii było, zawsze w historii Kościoła były grupy społeczności biblijnie wierzących chrześcijan, którzy woleli zostać zabici, zamordowani, prześladowani, niż podporządkować się jakiejś religijnej organizacji, która siłą chciała narzucić na nich swoje zasady yy, religijne i tak dalej, nie? Co nie miało nic wspólnego z duchem JEZUSA Chrystusa. W dalszej części książki, z tego co gdzieś widziałem, to jeszcze też będą omawiane w kontekście oczywiście, bo cała książka, którą oczywiście polecam, Żydowskie korzenie chrześcijaństwa, jedynie po angielsku, Jeffrey Harrison, The Jewish Roots of Christianity, dalej skupia się, w tej książce głównie skupia się na tym, że żeby pokazać czytelnikom, jak ważny jest powrót tak naprawdę, by właściwie rozumieć chrześcijaństwo i naukę JEZUSA Chrystusa, powrócić do tych żydowskich korzeni, w tym, nie w tym sensie, żeby poganie zaczęli jakby e, wracali do prawa mojżeszowego i tak dalej, czy coś w tym stylu, ale żeby po prostu zrozumieć i przywrócić właściwą praktykę i rozumienie yy, prawdziwej wiary chrześcijańskiej. No i oczywiście w tym kontekście omawia właśnie jakby historię Kościoła, pokazując, jaką katastrofą było właśnie odcięcie się od tych żydowskich korzeni, od Żydów w ogóle, później prześladowania Żydów i tak dalej, gdzie nastąpił ten rozłam między tymi z nawróconych ludzi do Mesjasza, którzy byli Żydami, i tymi, którzy pochodzili z innych narodowości. I to właściwie miało katastrofalne skutki na wielu, wielu płaszczyznach i że może jeżeli będą jakieś ciekawe jeszcze takie, może ciekawsze wątki gdzieś warte, e, najbardziej jakieś takie, które uważam za warte do temu, żeby się nimi podzielić, to gdzieś tam jeszcze może będę te nagrania czynił. A tymczasem do następnego razu.